Cześć, tu HexBox. W tym filmie pokażemy Wam, jak zamontować HexBoxy tak, żeby bez problemu rozbudowywać je w przyszłości. Bo jeśli już teraz wiesz, że Twoja kolekcja będzie rosnąć, a będzie, znamy to, warto dobrze zacząć. Im większy układ, tym bardziej widać, czy jest równo, dlatego poziomica może okazać się bardzo przydatna. Zanim zaczniemy, jeśli nie widzieliście jeszcze pierwszego filmu o podstawowym montażu, warto tam zajrzeć. To pomoże lepiej zrozumieć, jak działa magia HexBox. Szybkie przypomnienie, taśma to nie zabawka. Montaż powinien wykonać dorosły, czyli ktoś, kto ma świadomość, że krzywo przyklejony HexBox będzie Was potem dręczyć. W zestawie macie pięć kawałków taśmy. Jeśli montujecie HexBoxy pojedynczo, każdy dostaje swoją. Jeśli budujecie większy układ, wystarczą dwie taśmy na pięć do dziesięciu heksów, w zależności od ściany. Taki montaż pozwala na przyszłe zmiany układu, bo właśnie o to w HexBox chodzi. No to lecimy. Najpierw układamy szeroki rząd hexboxów. Im szerszy, tym łatwiej złapać poziom. Przyklejamy dwie taśmy na skrajne heksy. Zrywamy folię ochronną, standardowa procedura. Teraz najważniejsze. Przykładamy poziomicę do ściany i tu przyda się pomocna dłoń drugiej osoby. Przyklejamy układ do ściany, trzymamy chwilę i gotowe. Co dalej? Teraz możesz usunąć środkowe hexboxy. Te dwa zamontowane na stałe staną się bazą dla dowolnych konfiguracji. A jeśli podczas dalszej rozbudowy poczujesz, że układ wymaga dodatkowej stabilizacji, po prostu dodaj taśmę do kolejnego heksa, przyklej i działaj dalej.